Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku. I dzisiaj w lobby jest ze mną nie kto inny jak Head and Shoulders, czyli moje drugie konto. I dzisiaj sobie zagramy, włączam właśnie szukanie. I dzisiaj zagramy sobie coś, co już kiedyś robiłem, czyli Wingmana solo, czyli wychodzę moim tym drugim kontem po prostu z meczu. No i będę musiał grać samemu, oczywiście będę mógł przejmować bota, który pewnie będzie robił dosyć niesubordynowane rzeczy. No i tak, wtedy były rangi jakieś orzełki, tutaj to drugie konto nie miało rozegranego Wingmana. Natomiast tutaj już mam Globala, który pewnie zniknął i jest Supreme, więc nie wiem, jak to będzie z poziomem. No ale liczę, że się uda wygrać, więc widzimy się na meczu. Natomiast zanim przejdziemy do filmu, to chciałbym polecić Wam stronę shadowpay kropka com, na której możecie kupować i sprzedawać skiny do C S A za realną walutę. Więc żeby kupić skina, wystarczy skorzystać z filtrów po lewej stronie lub po prostu wpisać jego nazwę, wybrać ten przedmiot, a następnie dokonać zakupu, korzystając ze środków wpłaconych do portfela na stronie. No i sprzedaż jest też prosta, wystarczy wybrać skina z E Q i ustalić cenę, a w dodatku dzięki obowiązkowej wtyczce, która koordynuje wszystkie wymiany, nie musimy się martwić tradelockami, ponieważ wymiana przedmiotów odbywa się bezpośrednio pomiędzy użytkownikami. Prowizje na stronie wynoszą pięć procent od sprzedaży oraz pięć procent przy wypłacaniu. No i to wszystko. Polecam ShadowPaya, link do niego macie oczywiście w opisie. Ja no, chyba nie strzelają dobrze. Okej, no to łopanie. Teraz drugie konto się kręci myszka strasznie, więc ja wpisuję tylko D C. Okej, dobra. Mamy tutaj jakichś Polaków enemy, czapa lodowa, więc nie wiem, czy to są widzowie. Napisali amazing, ale chyba... Nie wiem, że to ja, skoro napisali amazing. Bot, stój. A jakie run? No dobra, Ferdek mi fruje gierkę. Dobra, nie fruje <laughs> gierki. Ferdek. <laughs> Co tam, mordo? Nie skacz. Ferdek se kupił M K, więc podoba mi się to. A ja se chyba zrobię jakiś raszyk z P dziewięćdziesiąt, no i tyle, słuchajcie, nie? Tak to zrobimy. Tylko żeby te boty się słuchały. Nie, nie tak głośno. Dobra, na razie łatwo. <laughs> Jak się ładnie skapił. Widzicie, jaki teamplay tutaj. Ale musisz stać jeszcze, ziomuś. Szkoda by było, gdyby mi ten bot cały czas tak bejtował. On może nie słyszy, ja do niego mówię, ma słuchawki ubrane, nie? No get back, Ferduś. No i na niego pójdą, nie? No już bot nie żyje. No, dwóch mid. Nie dał rady, Ferdek. Gdzie drugi? No dobra, na razie dajemy radę <laughs> trzy zero. Ferdek na razie fruuje nam gierkę. W ogóle się mnie nie słucha. Ajajaj, niedobrze, ten bot naprawdę mnie wkurza. Oni mnie zabiją, nie? Nie widzieli mnie chyba.
Ale fart. Ale fart, że dostałem heada z digla, widzieliście to? Chyba za, nie wiem, dwadzieścia H P czy za ileś? No ale dobra, <laughs> na razie nie zginęliśmy. Ale bot na razie jest totalnie useless, nie? Totalnie. Ale no, ja myślę, że to wygramy, bo chyba tam nie są zbyt dobrzy, tak mi się wydaje. Nie miejcie pretensji, że tutaj... Ale... Coin, jak to się nazywa? Cone flip? To jest cone, nie? Chyba taki pałek cone. No i znowu midem idą, znowu botami zarąbią. To jest niemożliwe, oni po prostu wiedzą, gdzie jest bot chyba, nie? Chyba dwóch tam szło. No, <laughs> nie wierzę w to, nie? Ja chcę przynajmniej raz botem kogoś zabić, ale super, na razie wygrywamy, więc challenge nie wydaje się aż taki trudny. Ale na razie moim celem jest to, żeby bota w ogóle, aby raz przejąć, więc zaszujemy sobie YOLO i postaram się, żeby bot, bot nas posłuchał. Nie posłuchał. Oni pewnie teraz kamp. No właśnie, dobra, bota mamy. Ten skok nie był dobry. Przeszedłem to te scope'a na lewo. No to był ten low i drugi tu jest. Ale z dupy tutaj. Tak jest, mamy to. sześć zero. You can do that. <laughs> Ojejku. Poznali mnie. <laughs> To tak będzie chyba. On nie kuma, nie? Super bocie, nie? No, no zarąbiście, nie? Jesteś kozakiem. A on jest takim throwerem, ten Boże, to jest unreal. Może ten decoy zagłuszy? On se na chillku biegnie, na, na full sprincie tako po prostu, nie? No, widział mnie, kurde, ham jeden. No, muszę na łoku iść. Będą chyba chcieli sprawdzić schody. Więc jeden będzie plantował. Czemu on nie pikuje? Drugi na schodach musi być. Tak jest, dobra, jest siedem zero. <laughs> Mateusz, nie rób tego, proszę. Mm, no przykro mi. Dobra. Trzymać pozycję. O, na C T R S P. Wspaniałe miejsce, wspaniałe. Kurde, niedobrze. No. To za troll głupi, nie? Refrag? Zagramy sobie bezpiecznie na respie i tyle.
No i mam osiem zero. <laughs> Ojejku. Jakie G G. No dobra, tak czy siak. Z botem będzie trudniej? No nie wiem, czy w Tero będzie mi trudniej jakoś specjalnie. Według mnie to łatwiej, będę mógł raszować szybciej. A bot będzie mógł żyć. No i tak oto <laughs> wygra się meczyk. Yy, nie spodziewałem się, że będzie aż tak łatwo. Miał być to challenge. No jest to moje drugie konto, zostało bana. Miał być to challenge, a wyszedł taki trochę smurfing. No ale co ja mogę, kurde, no powiedzcie mi. Gram na głównym koncie. Dostałem Suprema. No pozdrowienia dla, chrost, dla Chrosty. No i co ja mogę powiedzieć? Zgramy chyba Senexta. Jestem ciekawy, jakie rangi. Okej, orzełki przypuszczam, ten nie wiem, ale... No tak czy siak było łatwo. Więc chyba widzimy się na kolejnej mapie. Vertigo akurat jest według mnie chyba perfekcyjną mapą do tego. Inferno, nie wiem, Overek też był chyba fajny. Yy, więc chyba widzimy się na Overku, ale muszę wejść na drugie konto. Okej, więc wyszliśmy sobie naszym drugim kontem i zobaczymy, czy przeciwnicy będą dobrzy, czy nie. Mamy takiego Polasa, który może być Polakiem, patrząc po niku. No to okej, lecimy. Bot fryzjer tym razem. Witamy, panie bocie. No i panie bocie. Fajnie było, panie bocie, gdybyś był akurat botem, który się słucha tego, co mówię. Na przykład mówię utrzymać pozycję, to utrzymujesz tą pozycję. Roger that. Nice. No i bot puszuje i bejtuje. Co oni robią, kurde? Musiałem w ciało wyspamować, jakby zacząłem strzelać mu w ciało, potem pomyślałem, dobra, strzelam do końca w te ciało. Natomiast oni chyba się kampili po prawo tam gdzieś i jak bot biegł, to się skryli przed mną, chyba tak to było. O kurde. Bota szybko. Nie. No, już się bałem, że zacznie kombinować i przez... O, nie miałem Kevlara w ogóle. Zacznie kombinować i przez pół mapy będzie biegał na łoku. Biegał na łoku, nice. My chyba sobie tutaj weźmiemy znowu jakąś agresywną broń i spuszczujemy tym razem shorta, bo tu jest szybciej. Pamiętajcie, dołem na shorta, na shorta szybciej. Górą na monster szybciej. Ale head. Oj dobra, i bot w tym samym momencie zginął. Kurde, niedobrze. Pięknie, pięknie, pięknie. Smoke i przebieg.
Tak jest, udało się ostatnią kulką. trzy do jednego, to jest dobra już dosyć zaliczka. Jak tam zostaniesz, bo cię to będzie zarąbiście, nie? Nie no. Fall back. No, nieźle. Pewnie teraz monster pójdzie, a ci trochę tryhardują, niedobrze. Nie podoba mi się, że tryhardują, ale my jesteśmy lepszymi kozakami. Timing, idiot, taka kałaszka. Pięknie. Boję się. Side już. No ale head, naprawdę? Aj, nie zdążyłem tego. Refraga było blisko. Dobra, damy sobie flasha tutaj. Flash? Czemu to oślepiło? Dobra, oni też dostali flasha. Co za nade chamski. Nie no, szanujmy się. Dwóch tam jest, dobra, mam info. Ale z dupy sytuacja, proszę państwa. Tak jest, mamy pięć do dwóch, więc ten meczyk też powinno się udać mi wygrać. Ale są lepsi od tych y, Polaków rodaków poprzednim, wydaje mi się. Ściągam rękę z podkładki. Jeszcze jeden? No dobra, sześć dwa. Dobry wynik. Bardzo mi się to podoba. No to chyba jest meczyk wygrany, co? Teraz tylko... O, mamy tutaj polski serwer, widzicie to? Tero wydaje mi się po raz kolejny, że będzie łatwiejszą rzeczą. Tym bardziej, jeśli ja będę raszował na fulla, albo często potem włącza sobie jakiegoś tam łoka, nie? Coś takiego. O kurde, kevlar. O. No i drugi head. Musi przeładować. Is joke. <laughs> Oni są pewnie w szoku, pewnie mają jakieś ory albo coś znowu. <laughs> I się dziwię, co to za pro player tutaj nas tak bije. Oj, napisałem do mojego bota wiadomość. Halo bocie? Ola mnie. No, ale na szczęście nie są odpaleni, bo dostałem jednego heada z Liga, co mnie już zdziwiło od prywatnego konta. Wiecie jak to jest w dzisiejszych czasach na matchmakingu. Trzeba spodziewać się najgorszego. Świetny nade. Halo bocie? Dobrze mi się napis pojawił, ale... Nie, jak on mógł nie zginąć? Patrzę się tu, ale... To bym widział. A drugi low.
Powinien puszować syf. Czy to nasz tupnął, czy to przeciwnik? Fryzjer, przyznaj się. Tupnęłaś? Tupnęła chyba. Dobra, bot na entry idzie. No i to jest niestety wygrana runda. osiem do dwóch. Tym razem bot się sprawił bardzo dobrze. Kom. Nie, fajny ukośnik. F dwadzieścia trzy. Go sprawdzali. I tutaj też mamy gościa po prawej stronie. Bot baituje, będzie refrag tutaj ładny. No niestety nie było refraga. I teraz utrzymać pozycję. Dobra. No i drugie. Dobra, puszuj mnie. Headshot angle, no. Dobra, ja nie muszę tutaj iść wcale. You heard someone, jak to? E, jakieś fake info gość przez smoka se przeleciał. O, the fucking idiot, nie? Jak on z lunetą tu jest celowany teraz. Aj, no taki malutki kawałek. Jakie G G napisał? Myślę, że przegra już. Taki malutki kawałek głowy mu wystawał. No jeszcze możemy to zremisować, to jeszcze nie jest wygrane. Dobra, słuchajcie, Tec dziewięć to jest to chyba, nie? Tylko bot się musi posłuchać. Na razie mu to dobrze wychodzi. Patrzcie, tutaj mamy flesza. No. Dobra, gdzie jest drugi? No ja w, w trupa strzelam. Tylko żeby Monstera nie spuszował, bo... <laughs> Takie hedy steka. To było fajne. Ale chyba przeciwnicy nie byli po raz kolejny zbyt dobrzy. Mimo wszystko challenge uznaję za bardzo udany. Może globala dostanę? Nie. No dobra, dawajcie mi rangi. Orzełek, a drugi znowu nie miał. Orzełek w lawach oczywiście. No dobra. Myślę, że i tak było bardzo spoko. Challenge się udał jak najbardziej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli macie jakieś pomysły na tego typu rzeczy, bo w sumie na Wingmanie jest dosyć duży jeszcze potencjał, bo ja robię dużo różnych challenge'y, ale na Wingmanie myślę, że coś można tutaj jeszcze powymyślać. Także czekam na jakieś wasze sugestie. Dajcie znać też, czy wam się to podobało. No i tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Zostawcie suba i łapkę w górę. Trzymajcie się, na razie.